Ja jestem Dora, a to jest mój warsztat. Witam serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcineczek z montażu klimatyzacji do Mercedesa, słuchajcie, W sto dwadzieścia cztery. Ja Wam za chwileczkę pokażę, na jakim etapie, słuchajcie, stanąłem, co będziemy robili w tym odcineczku, ale zanim, słuchajcie, do tego przystąpię, chciałbym Wam powiedzieć, że jedno takie fajne zdanie, że montaż klimatyzacji w Mercedesie nie jest takie hop siu pierni w stół, jakby mi się wcześniej wydawało. Dobra, słuchajcie, w Mercedesie ja już tutaj całą deskę ściągnąłem. Jest mnóstwo filmów na temat demontażu, słuchajcie, deski, e, tunelu, jak i również innych elementów potrzebnych do demontażu, słuchajcie, dystrybutora powietrza. W tamtym miejscu, słuchajcie, mamy całą instalację Diavi, dokładnie o właśnie w tym miejscu, ale ja dzisiaj bym nie chciał rozmawiać na temat układu elektrycznego, dlatego że i fajnie byłoby wspomnieć na tamte lata, jak to działało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Skupmy się, słuchajcie, dzisiaj na dystrybutorze powietrza. Sam dystrybutor powietrza, ten, który był fizycznie zamontowany w tym samochodzie, a ten, który my kupiliśmy, to jest jak Chiny, a Japonia. Nie, złe, złe porównanie. Jak Chiny, a Rosja. Naprawdę dwa różne kraje, <laughs> dwa różne środowiska, dwie różne, słuchajcie, potęgi. O co konkretnie mi chodzi, no to już Wam pokazuję. Zrobiłem to w taki sposób, że te dystrybutory powietrza w jakiś sposób, słuchajcie, rozkręciłem. I teraz tak, tu po mojej lewej stronie jest rozkręcony, słuchajcie, dystrybutor powietrza od Mercedesa W sto dwadzieścia cztery, tak zwanego poliftowego. A tutaj mamy dystrybutor powietrza, który był, słuchajcie, fizycznie zamontowany. I teraz tak, pierwsze, o czym warto, słuchajcie, wspomnieć, jest fakt, że cały dystrybutor powietrza, czyli ten element, jak i te plastiki, wszystko, słuchajcie, szło z Diavi. Na każdym elemencie brak znaczka Mercedesa i pisze Diavia, Diavia, wszędzie pisze Diavia. Nawet z tego, co zauważyłem, yy, być może, nie wiem, czy ja go tutaj gdzieś znajdę, niestety go nie mam, nawet mi się zdaje, że wentylator jest ciutkę inny. Dwa elementy, które posiadają z tego oryginalnego, fizycznie zamontowanego zestawu dystrybutora powietrza, to są te elementy. Nagrzewnica, słuchajcie, jest oryginalna i osłony, słuchajcie, dystrybutora powietrza, powietrza, dystrybutora powietrza. Są to w sumie prowadnice na nogi. I tak naprawdę, słuchajcie, to ten element i ten element jest oryginalny, jak i nagrzewnica, ale nie do końca, ale to za chwilę przejdziemy. Reszta, słuchajcie, jest Diavia, czyli de facto my, chcąc zamontować, załóżmy parownik do obudowy Diavi, oryginalny parownik, nie jesteśmy w stanie go zamontować. To jest pierwszy fakt, ten jest niestety wklejony i ja nie jestem w stanie go, słuchajcie, nawet zdemontować. Nie chcę go uszkodzić, może w wolnym czasie go rozkręcę i spróbuję go, słuchajcie, zdemontować.
Le- lepszą częścią historii jest, słuchajcie, ten dystrybutor powietrza oryginalny od Mercedesa W sto dwadzieścia cztery. Teraz tak, w tym, w tym jego fizycznie zamontowanym Diavi mieliśmy obieg wewnętrzny, zewnętrzny sterowany, słuchajcie, silniczkiem. Ja takie, chyba tutaj coś takiego mam. O, patrzcie, tu nawet jest ten wentylator. Może go sobie za chwilę porównamy. O, patrzcie, widzicie? To jest system Diavi, który powoduje, że silnik elektryczny po prostu się otwiera, bo zamyka, jeżeli chodzi o obieg wewnętrzny. W przypadku oryginalnego dystrybutora powietrza posiadamy, słuchajcie, e, sterowanie podciśnieniowe. Ja z tym sobie poradzę, bo już mam na to pomysł, e, ale słuchajcie, musicie poczekać. Następnym elementem, patrzcie, jest ten wentylator, to może go sobie porównamy zaraz. No i na pierwszy rzut oka widać, że różnią się. Różnią się średnicą, słuchajcie, łopat yy, i chyba nawet sposób montażu się różni, dlatego że no, on tu jest troszeczkę inaczej mocowany. Yy, jest różnica, czekajcie, ja może go wyciągnę i tak dla porównania pokażę. O, patrzcie, jaka jest różnica. Dlatego mówiłem wcześniej, że jest duża różnica między tymi dystrybutorami powietrza, a my spróbujemy zaadaptować, tak słuchajcie, naprawdę ten oryginalny na możliwości, jakie ten samochód nam daje. Czyli do przerobienia mamy ze sterowania elektrycznego na podciśnieniowe. To jestem w stanie takie coś zrobić, będę to budować, oczywiście yy, pokażę Wam. Kolejną ważną rzeczą, yy, nagrzewnice różnią się, dlatego że ta nagrzewnica jest chyba ciutkę dłuższa niż tamta, albo na odwrót. Wiem, że któraś była krótsza. Tamta jest dłuższa, przepraszam. Ta stara, jego oryginalna, yy, fabrycznie zamontowana jest dłuższa niż ta. Z czego to wynika? Prawdopodobnie z tego, że oni daj, wtedy Diavia dawała swoje obudowy i coś tam chcieli zmienić, żeby kasiurkę czepać, bo równie dobrze mogli wyprodukować nagrze-, obudowę nagrzewnicy e, dokładnie w sposób oryginalny i wtedy nie byłoby problemu, żeby starą nagrzewnicę zamontować. E, teraz tak. Chyba że czymś to się różni, słuchajcie, z jakiegoś powodu, przedliftowy, a poliftowy i ja po prostu o tym nie wiem. Też taka sytuacja może być. I teraz tak, ja muszę zaadaptować, żeby ten dystrybutor powietrza fizycznie mocowanie pasuje, bo to mniej więcej pi razy oko przymierzałem, żeby te funkcje były yy, tak jak w tym starym, choć przykładowo, chociaż przykładowo jeżeli chodzi o ten tutaj siłownik, który otwiera tą klapę, prawdopodobnie będziemy, słuchajcie, musieli z niego zrezygnować, dlatego że generuje to nam, słuchajcie, kolejne koszty, żeby to wszystko sklepać do kupy. Bo można by było wszystko z Mercedesa wyciągnąć, wsadzić, ale pytanie, czy to by działało. No właśnie, to jest pytanie. Ja uważam, że robimy klimatyzację, fajnie robimy remont, bo tu można powiedzieć, że robimy remont, wywalamy stary system, montujemy nowy, ale zróbmy to w taki sposób, żeby było jak najmniej elementów, które mogłyby spowodować, że ta klimatyzacja mogłaby, słuchajcie, działać niewłaściwie. No wyobraźmy sobie, że ten siłownik nam tutaj się psuje, albo gdzieś tam wężyk pękł i w tym momencie musimy pra-, tak, pra-, tak naprawdę ściągnąć cały kokpit, całą deskę, cały dystrybutor powietrza i znaleźć przyczynę. Dlatego ja wolałbym, zrezy- ja w sumie zrezygnuję z tego i zrobiłem tak jak oryginał, bo dokładnie ta strona to to jest to. I teraz czekajcie, żebym ja Wam mógł to mniej więcej przymierzyć. Nagrzewnica jest, słuchajcie, tutaj, otwory są w tą stronę. O, to jest tak, żebyście mieli, o, to jest coś takiego. I teraz zobaczcie, tutaj totalnie nie mam nic, a tu mam te klapki. Ja prawdopodobnie, słuchajcie, te klapki, tak jak wspomniałem, zrezygnuję z tego, zostawimy, zablokujemy, żeby to nie kolidowało. Kolejną teraz rzeczą, jak zauważyliście, mamy teraz inny wentylator, czyli te osłony tutaj nic totalnie nie będzie pasowało. Musimy zastosować, słuchajcie, ten oryginał. Po konsultacjach z paroma osobami wyszło, że tutaj nie powinno być żadnego problemu, jeżeli chodzi o podszybie, o układ podszybia, dlatego że ten dystrybutor powietrza bardzo rzadko, ale miały, słuchajcie, były wyposażone w filtry kabinowe. W jednych Mercedesach są, a w drugich nie ma. I teraz, słuchajcie, po czym poznać, czy tutaj był filtr kabinowy zamontowany, czy nie? No to wam, już Wam pokazuję w bardzo prosty sposób. O, to jest jego oryginalna nagrzewnica. Zobaczcie, ile jest syfu. A zobaczcie sobie z nagrzewnicą, którą kupiliśmy, dedykowaną do Mercedesa i jest to od Mercedesa. Widzicie? Żadnych fafrołów, a tu jest tego mnóstwo. To powoduje potem pleśń i różnego typu uszkodzenia. To siedzi tylko, słuchajcie, na nagrzewnicy, a w środku? No w środku to już pewnie powalatywało mi niektóre rzeczy, ale sam parownik Wam powiem, no wygląda tak troszeczkę nieciekawie. Jest on zaklejony, nie idzie go zdemontować. Pewnie metodą szarp i wyrwi pewnie by poszło. Co następuje? Ja teraz to wszystko umyję. Oczywiście ten dystrybutor, który zakupiliśmy. Wszystko umyję, wszystko wysuszę i postaram się powoli, słuchajcie, skręcać wszystko do kupy. Przy czym zanim skręcę, słuchajcie, ten cały dystrybutor powietrza, bardzo ważna rzecz. Sprawdzić szczelność parownika. Jeżeli jest ok, wypłukać go, wymienić już co potrzeba i już zawór rozprężny przykręcić, ale nie wiadomo, czy czekajcie, czy mi otwory na to pozwolą. Ha! Ja aż stąd widzę, że nie, bo patrzcie. Tu są tylko dwa otwory do y, rurek, czyli te dwa otwory będą odpowiadały tym dwóm rurkom, czyli na sto procent zawór rozprężny dopiero po montażu, słuchajcie, dystrybutora. W ogóle, słuchajcie, zwróćcie uwagę, jaki ten parownik jest, kurde, przeogromny. Zobaczcie, jaki on jest duży. Jak na takiego, jak na auto osobowe, to ma parownik naprawdę potężny. Zwróćcie uwagę przykładowo na dzisiejszą renówkę. To chyba od Laguny, mm, od kolegi dostałem. Zobaczcie, jakie to jest cieniutkie, malutkie. A to jakie duże, potężne. Z kolei ten uniwersalny, bo tam jest, tam jest na dziewięćdziesiąt procent uniwersalny jakiś sadzony, gabarytowo zmieszczony w tą obudowę. I w sumie on też jest duży.
Yy, dobra, słuchajcie, ja się biorę do roboty, wszystko myjemy, robię test szczelności parownika, jeżeli będzie wszystko ok, słuchajcie, wypłuczę go i yy, włączymy kamerkę, przyspieszone tempo i Wam pokażę, jak to wszystko wygląda podczas składania, bo to są takie, wiecie, Lego dla dużych chłopców. <laughs> Ja już tutaj to mam umyte. W tym momencie, no słuchajcie, musi to wyschnąć. To niech sobie schnie, a my w takim razie przechodzimy, słuchajcie, do parownika. To jest ten, słuchajcie, parownik, który y, prawdopodobnie będę montować. Słuchajcie, od czego najpierw zaczynamy? Najpierw zaczynamy od testu szczelności. I tak jak tu widzicie, moją konstrukcję zbudowałem. Y, przy zawór rozprężny szybciej znalazłem adaptery niż bez. Tu mamy jeden adapter, drugi adapter. I teraz tak, i jaka forma ta samego parownika sprawdzania, czy będziecie napełniali go od strony H P czy L P, to teoretycznie, słuchajcie, nie ma znaczenia. Ja zaślepiłem po prostu to, bo było mi, bo było mi łatwiej. To jest wysokie ciśnienie, tu mamy niskie, ja sobie w sumie go od dupy strony uzupełniam. I teraz tak, jakim ciśnieniem w ogóle sprawdzać, słuchajcie, szczelność parownika? Ja osobiście uważam, że nie przekraczać dziesięciu bar, dlatego że przy naturalnej temperaturze yy, ciśnienie spoczynkowe może wynosić od ośmiu do dziesięciu bar w skrajnych naprawdę przypadkach, gdzie są totalne upały, bo wiadomo, że czynnik, słuchajcie, jego ciśnienie jest zależne od temperatury, słuchajcie, zewnętrznej. No i teraz tak, ja sobie tutaj dałem dokładnie dziewięć trzydzieści cztery. W tym momencie y, wiem o tym, że niektóre osoby by mi powiedziały, wrzuć to, so, słuchaj, do wiadra z wodą, sprawdź szczelność i będzie sikalafon. Ja to sobie tak naprawdę zostawię na dwa dni. Będę monitorował, co się dzieje, słuchajcie, z ciśnieniem. Jeżeli będzie wszystko dobrze, to automatycznie odłączam tylko tą jedną złączkę, biorę zawór, który mam przewiercony, bo ten jest oryginalny, jak dostaliśmy, ale zawór rozprężny będę montował nowy. Z racji, że mam taki zawór rozprężny do płukania, to zamontuję tutaj już przewiercony, zamontuję te same adaptery, no i włączymy maszynkę i będzie, słuchajcie, się płukać. Jeżeli to zrobimy, to wszystko fajnie, pięknie mamy przygotowane, prawie przygotowany parownik do montażu. Następnym, kolejną rzeczą, na którą warto, słuchajcie, zwrócić uwagę przy montażu parowników, jest tego typu rzeczy. Coś, co, słuchajcie, się nie trzyma, trzeba to, słuchajcie, usunąć. A dlaczego? Bo taki fafroł wleci mi gdzieś tam pod klapkę, wleci mi gdzieś, albo skratek będzie leciał w twarz. No słuchajcie, to jest bardzo nieprzyjemne dla użytkownika i uważam, że jeżeli montujemy takiego już wieko, taki wiekowy parownik, warto usunąć tego typu rzeczy. A jeżeli to usuwamy, możemy moim zdaniem zastąpić to czymś nowym, świeżym, żeby coś, co już nie uległo degradacji, tak jak w tym przypadku ta pianka, bo ta pianka ma y, pełnić funkcję taką, że podczas drgań, żeby y, parownik, słuchajcie, nie piszczał. O. Głównie chodzi o to, żeby nie piszczało. To jest tak, to jest tak, wiecie, jak z konstrukcją dachu. Dzisiaj się dach jak montują, to wkładają elki, a potem się wiara dziwi, dlaczego to wszystko pracuje i skrzypi. Kiedyś były zrobione, słuchajcie, nacięcia, otwory, decha wchodziła w dechę i tam nic nie miało prawo chodzić. Przynajmniej tak mi się, słuchajcie, wydaje. Została mi jeszcze tak naprawdę jedna rzecz, bo o tym oczywiście wcześniej nie wspomniałem. Z góry na każdej z tych dwóch obudów jest taka osłona, w sumie jest to taki prowadnica kanału powietrza. Malutki problem jest taki, że w starej tego nie miałem takiego jednego zaworu, a w tej, co kupiliśmy z Siemensa, czyli już poliftowego, jest. O, to są, słuchajcie, te reszty tych, yy, słuchajcie, tych ele elementów z dystrybutora powietrza. No i teraz tak, tutaj mamy taki zawór, tutaj, słuchajcie, takiego zaworu nie ma. Warto, słuchajcie, jeszcze powiedzieć o fakcie, w którym ten Mercedes, praktycznie każdy jeden element był sterowany, słuchajcie, przez siłowniki podciśnieniowe. Tak jak widzieliście, mamy raz, dwa, trzy, cztery, aż cztery siłowniki do pewnego układu, który był dość mocno rozbudowany jak na tamte czasy. Skąd wiem to? Dlatego, że panel oryginalny, który dostaliśmy do tego dystrybutora, który ja umyłem, czyli ten, który będziemy montowali, <clears throat> a nie z fabrycznym tym, który był, ten panel, słuchajcie, już jest po szynie kan. Ja cały czas, słuchajcie, będę powtarzać. Bawimy się w montowanie układu klimatyzacji do samochodu. Róbmy to najprostszym systemem. Każdy bajer, każdy element powoduje albo <clears throat> zwiększenie kosztów, ryzyko, że coś się popsuje, niewłaściwe jego działanie, czyli będziemy musieli zrobić kilka kroków wstecz, żeby, załóżmy, poprawić swój błąd. Ja jestem zdania takiego, żeby robić wszystko jak najprościej. Ja to już mam wszystko skręcone i tak naprawdę odcinek będzie poświęcony tylko i wyłącznie dystrybutorowi powietrza, dlatego że e, ja teraz to nagrywam parę dni po tym, jak widzieliście, jak to wszystko skręciłem. A dlaczego? Dlatego, że zacząłem myśleć i chciałem się dowiedzieć, w jaki sposób tutaj działa ogólnie sama dystrybucja powietrza, jak i sam sposób kierunku tego powietrza, w jaki sposób to jest, słuchajcie, robione i okazuje się, że pewne problemy tutaj napotkałem, jak również byłem w błędzie, dlatego że wspomniałem, że trzeba te siłowniki usunąć. Brońcie Panie Boże, tego nie usuwamy. Te siłowniki, słuchajcie, muszą być w układzie klimatyzacji dla W sto dwadzieścia cztery. A dlaczego? No to już Wam, słuchajcie, za chwilę powiem. Mamy całą tutaj, uszykowałem Wam nagrzewnicę, panel, jak i ten cały dystrybutor, który już mam, słuchajcie, skręcony, uruchomiony. Oczywiście badałem zasadę działania, czyli podłączałem, słuchajcie, wentylator, żeby zaczął mi tłoczyć powietrze i wprowadzałem, słuchajcie, podciśnienie takim do odpowietrzania hamulcu, wprowadzałem podciśnienie do poszczególnych siłowników. Akurat jeżeli chodzi o te, to jest bardzo prosta sprawa, jeżeli chodzi o ten, to byłem mile zaskoczony, jeżeli chodzi o ten w środku tutaj, to też zostałem mile zaskoczony, ale o co dokładnie tutaj chodzi? Najpierw od początku. Zacznijmy, słuchajcie, od tego, że może z wielu z Was się zastanawiać, dlaczego w, w W sto dwadzieścia cztery po nagrzewnica posiada, słuchajcie, trzy rurki. Już Wam to, słuchajcie, tłumaczę. Sama nagrzewnica, ta, która jest tutaj zamontowana, dokładnie taki sam system, jest podzielona na pół. To z góry widać. Tutaj mamy, słuchajcie, połowę. Mamy lewą stronę, prawą stronę. Ja mogę to określić w taki sposób, na to patrzę, a w rzeczywistości nasza prawa to będzie lewa, a nasza lewa to będzie prawa, ale nie o to chodzi. Teraz tak, one mają, słuchajcie, jeden punkt wspólny. Mają wyjście, a wejście mają lewa strona osobno, prawa strona osobno. I tam są, słuchajcie, zamontowane takie specjalne elektrozawory. Działa to moim zdaniem, jeżeli się mylę, to proszę w komentarzu napisać, działa to moim zdaniem w ten sposób, że ustawiamy sobie na panelu konkretną temperaturę. Załóżmy, że ustawiamy sobie na dwadzieścia sześć stopni, tak? Powietrze, jakie on zaciąga, załóżmy, że jest to piętnaście stopni, czyli w tym przypadku on musi dogrzać poprzez wypełnienie go jakąś tam ilością świeżego, gorącego płynu z silnika, aby osiągnąć daną temperaturę. Czyli powietrze tłoczy stąd, idzie przez taką nagrzewnicę, czujniki temperatury tutaj mierzą. Okazuje się, że temperatura zadana jest dwadzieścia sześć stopni, a uzyskana jest osiemnaście. On w tym momencie, tam są dwa takie elektrozawory, które w różnym czasie się otwierają i zamykają, otwierają, zamykają. Powoduje to, że on dostarcza gorący płyn do nagrzewnicy. Pęd powietrza z kolei odbiera tą energię, bo to jest wymiennik ciepła, odbiera tą energię. Ona jest przerzucana przez pęd powietrza wymuszony przez wentylator. I w tym momencie on tak ustawia częstotliwość otwarcia, zamknięcia tego zaworu, w taki sposób wprowadza świeży, gorący płyn do nagrzewnicy, aby, słuchajcie, wyregulować temperaturę zadaną na panelu, jaką użytkownik chce zadać. To myślę, że jest w miarę proste, wszystko fajnie, ale szkopuł bo jeszcze taki jest jeden mały, że taki Mercedes przy prawym słupku jest wyposażony, słuchajcie, w pompkę powietrza. I ta pompka, dokładnie znajduje się tutaj, ona zasysa powietrze z kabiny i również ma czujnik, słuchajcie, temperatury, który, który mierzy, czy temperatura Tu w kabinie odpowiada tej, co tam mamy ustawione. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to działa w ten sposób. No bo po co byłaby pompka, która ma zaciągać powietrze? Chyba że mogę tu się mylić jak najbardziej i ta pompka powoduje tylko i wyłącznie cyrkulację powietrza wewnątrz, yy, słuchajcie, kabiny pasażerskiej. To myślę, że jak ktoś typowo Mercedesy robi i robił tego mnóstwo, mógłby się wypowiedzieć i nakierować mnie, czy w ogóle dobrze mówię, bo może się na końcu okazać, że gadam, słuchajcie, głupoty. Oczywiście to są tylko i wyłącznie moje spostrzeżenia, moje wnioski, jakie e, wyciągnąłem podczas, słuchajcie, rozbiórki tego. Były podczas demontażu danych elementów, jak i również takiego, myślę, logicznego troszeczkę myślenia, no bo po co byłoby tamto i tamto i tamto. I zacząłem, słuchajcie, puzzle układać i moim zdaniem to działa w ten sposób. No ale jeżeli się mylę, napiszcie w komentarzu, yy, dowiedzmy się w końcu prawdy. Będąc jeszcze tutaj, mając jeszcze ten panel, chciałbym wspomnieć o, słuchajcie, tym zaworze i o tym zaworze. Jeden zawór, słuchajcie, odpowiada za to, tak przynajmniej ja uważam, że jeżeli zrobimy na maksa, to dany zawór, słuchajcie, tak, dlatego to teraz jest sprzeczne z tym, co tam jest i sprzeczne z tym, że tu jako tako nie ma dystrybucji yy, powietrza, że yy, mamy klapy, miesza, yy, mamy klapy, które mieszają troszeczkę ciepło, troszeczkę zimno. Uważam, że to działa na, ta, na tej zasadzie, bo zawór nie może się, myślę, że tutaj jest podciśnienie i on działa na sto procent. Nie ma jako tako, uważam ja, możliwości, żeby on się otworzył na trzydzieści, na czterdzieści procent, czyli nie mogę tego elementu wziąć pod uwagę, że to jest klapa mieszania powietrza troszeczkę, troszeczkę tu, dlatego że to działa systemem zero-jedynkowym. I teraz tak, jeden z tych zaworów odpowiada za to, że jeżeli ustawimy temperaturę na maksa, to bardziej przy, to on zaczyna zmieniać swoje położenie i tak nakierowuje powietrze, żeby szło bardziej przez nagrzewnicę, a jeżeli zrobimy na minimum, to to powietrze, słuchajcie, jest nakierunkowane tylko i wyłącznie przez parownik, czyli jeżeli parownik jest pierwszy, tu mamy ten zawór, to powietrze zamiast iść tak przez parownik i przez nagrzewnicę, przychodzi w ten sposób. O, tak. Ok. Jeżeli ma przejść tylko przez nagrzewnicę, to mi się wydaje, że powietrze wchodzi do parownika i jest ukierunkowane od dołu i przechodzi przez nagrzewnicę i dopiero na zewnątrz. No ale mówię, nie jestem tego na sto procent pewny. To ja tak zauważyłem, że to może w ten sposób działać, ale moja myśl techniczna po prostu może być w błędzie. I teraz tak, kolejną rzeczą, którą warto tutaj wspomnieć, jest fakt, że tutaj mamy tylko i wyłącznie dwie linki. Jedna linka powoduje, że tutaj się otwiera klapa i zamyka. To jest tylko i wyłącznie otwarcie, zamknięcie dopływu powietrza do, na podszybie, dlatego że ten kanał wchodzi, słuchajcie, w tą deseczkę, a w deseczkę, na deseczce mamy tutaj prowadnicę powietrza na szybę zamontowaną. To jest ten pewny tego na sto procent. Ten temat mamy, słuchajcie, zamknięty. Drugą linką jest to linka, słuchajcie, Tutaj gdzieś na dole, o tutaj, jest to otwarcie a lub zamknięcie dopływu powietrza tylko i wyłącznie na nogi. I teraz tak, z założenia Mercedes chyba to tak skonstruował, że boczne, czy jak powietrze mamy, jak tu mamy, czekajcie, nie w tą stronę, tylko w tą stronę, czyli jeżeli tu mamy kratkę frontową, tu mamy lewą, tu mamy prawą, działa to chyba moim zdaniem w ten sposób, że zawsze z środka będzie płynąć chłodniejsze powietrze niż to z zewnątrz po lewej i z zewnątrz po prawej. Dlaczego? Bo tutaj jako tako nie ma możliwości regulacji przepływu powietrza, które by powodowało, że równomiernie jest powietrze rozdzielane na raz, dwa, trzy kratki. Tak przynajmniej mi się to wydaje, dlatego że tutaj mamy jedyną opcją klapa, która by zamknęła dopływ powietrza ze środku, to to jest już na samej, słuchajcie, kratce i fizycznie, jeżeli to zamkniemy, no to fizyki nie oszukamy, będzie miało ciężej, żeby powietrze tutaj przejść, dlatego będzie uciekało na boki. I po konsultacji z paroma osobami, które mają takiego Mercedesa, moim zdaniem to się zgadza, dlatego że temperatura ze środkowej kratki jest o wiele niższa niż z tych bocznych. Taki jakiś dziwny patent. Ja nawet kiedyś nie miałem klimatyzacji, ja miałem Astrę F-kę i było, słuchajcie, dokładnie tak samo. Ustawiłem na zimno i ze środka mi leciała zimniejsza temperatura niż z tych bocznych. To jest może taki stary system lat dziewięćdziesiątych i w ten sposób to, słuchajcie, robili. Ja y, ogólnie będę do tego auta budować y, to wszystko na nowo, sterowanie, dlatego że y, mamy po drodze, słuchajcie, y, taki rozdzielacz y, od klimatyzacji, tak przynajmniej na Allegro znalazłem taką nazwę. Y, I mamy, słuchajcie, panel na linii C A N, akurat to jest zwykły, ja poszukam na linii C A N i zrobimy to w ten sposób, że montuję ten dystrybutor, słuchajcie, powietrza z powrotem, usuwamy diawię i tu właśnie jest cały problem, dlatego że kable są porozcinane od sterowania różnych fabrycznych i ja muszę to wszystko z powrotem złączyć. I plan jest taki, etap pierwszy, zamontować dystrybutor, uruchomić wszystko, wlać płyn, odpalić auto, zobaczyć, czy grzeje, czy te wszystkie funkcje do grzania, czy tak jak auto to wyszło z fabryki bez klimatyzacji, czy to działa. Jak to będzie, słuchajcie, działało, to w ten czas będę mógł zbudować, zrozumieć dokładniej działanie tego układu, żeby to, słuchajcie, współgrało z klimatyzacją. Mówię Wam o tym dlatego, że to nie jest taki dystrybutor jak w Golfie trzy. Mam klapę, ciepło, zimno, parownik z lewej, yy, nagrzewnica z prawej. Załóżmy hipotetycznie. Tu jest element jeden za drugim, czyli tak jak można powiedzieć szeregowo. Pęd powietrza powoduje, że przechodzi przez jeden element i przez drugi, czyli latem będziemy chcieli schłodzić sobie kabinę i w jakiś sposób ten system musi zrozumieć, że ma ten układ klimatyzacji, że my chcemy szesnaście albo mniej stopni, no i po co ma tą nagrzewnicę mi otwierać? Ogólnie tam jest taki dużo dziwnych pytań, na których jeszcze Wam nie odpowiem. Mam nadzieję, że w następnym odcinku Wam to opowiem dokładniej, bo już będę miał to zamontowane, przetestowane i patrzcie, co się dzieje, jak ja włączę, co się dzieje jak to, co się dzieje jak tamto.
No i tak, jak mówiłem wcześniej, najprostszy system, układ jaki może być. No i widzicie, ja się pomyliłem, wcześniej mówiłem, że te zawory trzeba wywalić. Nie, błąd. Jak ja dopiero podłączyłem wentylator, to dopiero zorientowałem się, że jak puszczę yy, sterowanie na dany siłownik, to coś się zaczyna zmieniać. I jest to, słuchajcie, bardzo ważne. To tak, słuchajcie, mniej więcej wygląda. Chciałem Wam tylko przekazać, nie wiem, może kropelkę w morzu informacji dotyczącej, jak działa dystrybutor powietrza w Mercedesie W sto dwadzieścia cztery. Jeżeli się mylę, to oczywiście napiszcie komentarz. Coś tam posprawdzałem, coś tam porozmawiałem z pewnymi ludźmi, wiecie, wiadomo, że każdy się gdzieś tam może pomylić. No i co? Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, zostawcie lajka, piszcie komentarze, jak tam macie większą wiedzę na ten temat. Ja na pewno jeszcze z Mercedesem wrócimy, myślę, że jeszcze w dwóch, może trzech odcinkach, dlatego że jeszcze tak, uruchomię ten dystrybutor, ja wywalę instalację elektryczną, tu jeszcze muszę rurki sobie podorabiać, dwie wziąłem oryginalne, resztę prawdopodobnie będę robił samemu, jak najmniej węży, tam gdzie trzeba, to te węże zamontujemy, no i spróbujemy, słuchajcie, to uruchomić tak naprawdę. No i co? Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to wpiszcie w komentarzu, hmm, co by tu wpisać w komentarzu takiego dziwnego, żeby nie było zbyt proste. O, wpiszcie diawia. No, trzymajcie się cieplutko. Cześć!